O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy panią Anię i panią Weronikę.
Witamy, witamy na imprezie dla Julki.
A co? Właśnie, co to mamy za imprezę?
Tak. Na 20. urodziny Julki jest impreza.
Niespodzianka! Julka nic nie wie, czekamy na nią.
Dokładnie.
A ciekawe, czy będzie zaskoczona. Zobaczymy za chwilę.
To się okaże.
Życzę udanej imprezy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.